<clears throat> A więc witam w Gothicu dwa, Noc Kruka, odcinku numer dwadzieścia trzy chyba. <laughs> Nie mam pojęcia, który to jest, ale chyba dwudziesty trzeci. Mm, nie dobrze pamiętam. I co ja robię? Mogę przecież to wziąć. I biegam jak szalony. <sighs> Tak, tak w Gothicu powinno się biegać bez przerwy, jak dla mnie. No bo, no czemu nie? Już rozgrywka jest o wiele szybsza. Znaczy, to ta gra byłaby pewnie o parę dziesiąt procent krótsza, bo by się tak szybko przechodziło. Ale tam. Chociaż w sumie to trochę minus by był w pewnym stopniu. A... Ale te... Czemu wy tu... Aha.
Nie potrze-
Dobrze.
Muszę każdemu tak powiedzieć? Ech. Mm. Mm. Mm.
Nie potrzebuję.
Choć
Okej, okej. Jeszcze ty. Jack Alligator, najpotężniejszy łowca
Nie potrze-
Rozumiem.
aligatorów. Tak potężny, że aż wszystkie wybił. Chyba wszystkie już. <laughs> Biedny. Skąd to tutaj się... Ja tylko poszedłem się przespać. On już sobie zniknął. Fajnie. A tam jakiś Brandon, kto to tam jest? <laughs> Mm. W sumie nie Bones i Greg są mi tak bardzo potrzebni. Bo Greg jest do ten quest, który mi da pozwolenie, a Bones ma w ogóle ten pancerz bandytów. Ej, w sumie będę mógł do bandytów wyruszyć. To w sumie okej.
W sprawie kanionu.
Tak. O...
Pozbyłem się wszystkich brzytwiaków.
Dobrze, bardzo dobrze. Widać, że potrafisz to i owo.
Siebie.
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Nieźle ci idzie. Chciałem, żeby Bones założył bandycki pancerz i szpiegował tych psubratów. Ale sądzę, że ty się lepiej nadasz do takiej roboty.
Mówisz?
Może nawet uda ci się wyjść stamtąd w jednym kawałku. Pogadaj z Bonesem, to da ci pancerz. Nałóż go i idź do obozu bandytów. Chciałbym wiedzieć, po co te świnie sprowadziły się do doliny.
Tak jest, kapitanie.
Of course. Ha, i rozpoczyna się... Mm, tak od teraz rozpoczyna się taka bardziej prawdziwa przygoda. W tym dodatku bym powiedział.
Bo tutaj obóz piratów to były takie małe kłeściki i w sumie nie dowiedzieliby się prawie nic. A dopiero wtedy dowiemy się e, o tych ludziach i w ogóle o tym wszystkim. Gdzie oni są, znaczy <laughs> ja już to wszystko wiem.
Hej!
Pewnie każdy, kto ogląda tego Gothica, też to wie wszystko.
Greg kazał wydać mi pancerz.
Ale tam.
To rozkaz samego kapitana? A już myślałem, że sam będę musiał wykonać to zadanie. Szpiegowanie bandytów to samobójstwo. Wolę już najcięższą robotę u Grega.
Pancerz!
A tak, oto on. Uważaj na siebie. I lepiej nie rób głupich żartów pod nosem tych bandziorów.
Szczerze powiem, ja tak szczerze powiem, że mm, w Nocy Kruka bezi wydaje mi się taki zły o wszystko. Nie wiem, czy... Średni pancerz bandyty. Eee? Co? Takie... To jest słabe przecież, no. Eee, spodziewałem się czegoś lepszego, ale... Hmm, to jest mniej więcej chyba to samo, co było w nowym obozie. Najgorszy pancerz <laughs> szkodników. Hmm, wygląda... Eh, ujdzie powiedzmy. Czy gdyby był inny kolor tego, by mi się bardziej podobało. E, te je... Chusty, szali... Znaczy chusty chyba. Tego wokół szyi Beziego. Jako niebieskie wygląda lepiej, zaraz. Mam tutaj godzinę taką, to jeszcze dwadzieścia minut powiedzmy. I jeszcze może jeden filmik. Mam nagrać dzisiaj trzy i w małym odstępie czasowym, aż skończyło na tym, że to jest drugi. I minęło chyba z cztery godziny od tamtego. <laughs> Tego nie było w planach. Miało być inaczej. Miało być o wiele inaczej. Mm. Ta woda jest taka piękna. A gdzieś tu będzie takie sekretne miejsce, gdzie jak się wskoczy, dostaje się ileś tam expa. I chyba nie tak mało tego expa. I teraz sobie chyba... O, prawie level up! Mm, w sumie... E, mogę pójść chwilkę na bagna, albo... A nie! Chyba nawet ten quest mi wystarczy. E, czy to sekretne coś? No kurczę. E, powiem tak, że teraz tyle live'ów robiłem, że mam taki odruch, że sprawdzam za chwilę, <laughs> ile jest osób. <laughs> Niestety tak już nie ma. O, tu jest chyba. Albo stety w sumie. E, kiedyś mówiłem, że wolę robić live'y, ale chyba teraz powiem, że lepiej odcinki, bo odcinek to co, dwadzieścia trzydzieści minut, koniec. A tutaj jest inaczej.
Oj, to nie tutaj. Ale się ukrył.
Wszystko w porządku?
Kim jesteś? Należysz do bandytów?
A wyglądam na takiego?
Prawdę mówiąc, to tak.
No właśnie.
Co się dzieje?
Mój kompan Malcolm gdzieś zniknął. Zostaliśmy zaatakowani przez topielce. Trochę ich było, więc zwialiśmy do jaskini. Niestety, jedna z tych bestii przylazła za nami. Malcolm rzucił się, żeby ją odpędzić i wpadł razem z nią do jakiejś jamy. Wylądowali w wodzie, bo słyszałem chlupnięcie. Przez chwilę słyszałem odgłosy walki, a potem zapadła cisza. Nie wiem nawet, czy Malcolm żyje.
Mówisz.
Jak mogę zejść do tej rozpadliny?
Trzeba albo zejść po ścianie, albo zeskoczyć.
Coś jeszcze?
Gdybym wiedział, że tak to będzie wyglądać, nigdy nie zostałbym piratem.
Oj, biedny pirat. Ach, ale co mi tam go? Raz, dwa, trzy, hyc i skok. O. I mówiłem, że to jest taki trochę... Znaczy myślę, że to jest sekrety, bo nie pamiętam, żeby tylko questa kiedykolwiek miał. Hmm. Chyba tutaj po prostu nigdy nie wchodziłem już... E... Bo chyba tutaj zwykle wchodziłem już wcześniej. A tutaj później widzę takie, takie rzeczy się e, odlamowują. Nie chciałem powiedzieć tak śmiesznie, powiedziałem tak słabo, bym powiedział. To będzie topielec czy, Ma czy Malcolm? Bezi, szybciej, szybciej, szybciej. O, topielec pewnie. Biedny Malcolm. I pewnie o tym questie zapomnę nawet. Tak zawsze jest. Nie, to lepiej lepszy pancerzyk założę. Tak na chwilę. Dajesz to. To był zły pomysł. Kto by pomyślał, że taki mm, zwykły atak na to, takie topielce będzie taki zły. Uuu. Nie, dwuręczny to tam.
Niczego tu nie znajdę.
Mm. Jestem jednoręcznym wojownikiem. Nie, to zabrzmiało dwuznacznie. Ale w sumie by się zgada zgadało. <laughs> Oczywiście. To, to, to. Grog. Ciemny grzyb. Okej, jest wspaniale.
Niczego tu nie znajdę.
Jeszcze złotko. E, nie będę tam raczej wracał. Przecież trochę było obok. Hmm, czy ja dobrze pamiętam, gdzie ja... E, tutaj wypłynę, czy źle pamiętam? Ale chyba dobrze. A, to pływanie w tej grze jest beznadziejne. Nienawidzę go po prostu.
O, jak delfin. Heh. Wypływam tam, gdzie myślę? Ta. Tu wypływam. E, jeszcze tu mogę wejść. Coś będzie tutaj? Znaczy nie wiem, czy mogę tutaj wejść. I tak się coś jakby plusło mi się wydawało. A tam. I co? I nic. Hmm. Zawsze warto czegoś szukać, tak powiem. Ale to woda wygląda tak pięknie i wspaniale. Heh. Tak. Lepiej niż w jedynce. W jedynce woda... O, tu jeszcze są szczurki. I to jest jaszczur. Jak się przestraszyłem, myślałem, że to jest szczur, a to jaszczur. Całe życie nie przeleciało mi przed oczami i w sumie nic się nie stało. <laughs> Tutaj patrzę na mój świetny telefon, jeszcze piętnaście minut. W sumie niby miałem nagrywać jeszcze jeden odcinek, ale w sumie powiem, że chyba nie. <laughs> Jest dwudziesta trzecia godzina, jakby co. Data osiemnasty czerwiec. Data wrzucenia tego materiału to chyba wrzesień. Czy <clears throat> opublikowania, bo wrzucam to we wrześniu gdzieś, dziewiętnastego pewnie. <laughs> Oczywiście. O! Czarny goblin. To kiedyś było takie silne dla mnie, a teraz co? Teraz to jest takie słabe. Ej, czy jestem w innym miejscu jednak, czy po prostu się tutaj potwory? Eee, że spa- Nie, tak, jestem tutaj. Się potworki spełniły. Albo ja idę inną... Nie, dobrze idę przecież. Robię wszystko dobrze i poprawnie. Zero błędów. <sighs> Wybacz, przyjacielu, ale... Mam złe wieści. <laughs> Jaki zły bezio. Czy ja w sumie?
Niestety, Malcolm nie żyje.
No tego się obawiałem. A teraz będę sobie wyrzucał, że mu nie pomogłem. Jesteś naprawdę odważny, wiesz?
<sighs> No wiem.
Ja nigdy bym się na to nie zdobył.
Wszystko dla expa. Okej, to ja tu teraz pancerz. Bandytów, czemu to jest takie słabe? Tylko to mi przeszkadza w tym. No ale wygląda fajnie. No niby to jest... To jest średni. Zaraz, to jest średni, czy są słabsze jeszcze? No to powinien być, to jest, to powinien być chyba lekki. A nie wiem. Ważne, że go mam i teraz idę do magów. Nauczyć się więcej, jeżeli chodzi o... Teraz Kordelas jest lepszy czy gorszy? Nie. Hm. Taki jest Kordelasik. Słabizna moim zdaniem.
Ale w ogóle w porównaniu ze szponem Beliara, to wszystko to jest słabizną. <laughs> Kiedyś go nie brałem, bo wiedziałem, że to bierze życie. I w sumie dużo życia. Ale jak zagrałem ze szponem Beliara, to stwierdzić muszę, on jest potężny. Gdyby nie to, że bierze życie, powiedziałbym, że jest zbyt potężny. Ale właśnie bierze życie. I w sumie jest i tak zbyt potężny, ale życie bierze to jest... Eee, dobra cena moim zdaniem. W miarę dobra cena. Za takie coś... Eee, co tam jest? Nie, to nie... Nie, bo spadnę, to i będę musiał, nie wiem co robić. Nie, w sumie bym wczytał. A tam. <laughs> Tam jest będzie tam sama śmierć. Tam nie ma wody raczej. Znaczy, w Gothicu trzy bym to przeżył. Ale Gothic trzy to nie Gothic dwa. Ani... Nie, w Gothicu jeden też bym to przeżył. Oczywiście. <laughs> Wspaniałe kody. Znaczy... <clears throat> Bugi. A bugi nie są kodami przecież. Mm. Cześć, jaszczur. O ty... O ty, jaszczurze. Zły ty. Jajszczur. Ej. Nie wiem, czy miałem takie wrażenie, jakby coś szło z prawej. Nie. Zrobisz to. Bezio. Prawie było. Ah, te krytyki są czasami świetne. Raz mogło wpaść trzydzieści razy pod rząd. A raz w ogóle. Nie no, mam trzydzieści chyba pięć procent w to, tak? trzydzieści osiem, wow. W sumie dobrze. Ale chciałbym mieć koło czterdziestu... Znaczy, eh, dziewięćdziesięciu pięciu. E, najwięcej miałem dziewięćdziesiąt pięć, jak grałem kiedyś. Więc coś tyle... Nie no, muszę pojedynczo. E, więc teraz bym chciał mieć koło... Nie no, wystarczy mi chyba siedemdziesiąt może. Nie wiem, zobaczy się. A sześć sto procent nie będę miał. Ale tam. A chodź ty. A, i to, i o to mi chodziło. A jak chcecie usłyszeć ciekawostkę? A kiedyś myślano, że dinozaury właśnie miały takie nogi rozstawione. W taki sposób jak te jaszczurki. E, bo to jest jedna z cech e, zmiennocieplnych chyba.
Jak jest ta muzyka, mam wrażenie, jakby coś szło od pr- prawej. A nic nie idzie. <laughs> Nie wiem czemu. E, tak kiedyś naukowcy myśleli, czy tam paleontolodzy chyba, e, że właśnie dinozaury mają taki rozstaw, znaczy mają ko koniczyny jak jaszczurki, czy w jaki sposób, e, ale się okazało, że najprawdopodobniej tak nie było.
Nie ma czego plądrować.
I właśnie są, bo to jest jedna z cech, z tego co pamiętam, zmiennocieplności jaszczurów, a, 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 ale dinozaury były stałocieplne. Chyba.
Chwila!
To byłeś ty?
Mogę ci pokazać.
Pff, po co mi to? Jestem kurczę najemnikiem. Mm. Chociaż można zdobyć takie szczary. Ale to, to są na kręgi, a ja kręgów nie mogę mieć w ogóle nawet.
Hej, ty!
Eee,
Możesz mnie nauczyć.
Mogę cię podszkolić.
eee, który to uczył? E, na pewno nie Saturas? Rordian? Bo Myxir.
Hej, ty!
Nie, Myxir, nie. To będziesz Nefarius może.
Hej!
<sighs> Zostajesz ty. Nie, jeszcze ktoś jest? Chyba że muszę z nimi znowu pogadać. Bo Saturas jest tam. A tu jest Rordian.
Hej!
To był Rordian. Nie?
Opowiedz mi, Co chcesz wiedzieć?
Ech, to kto? Mm. Czy ja właśnie się... A. Mm. Nauka magów wody. Myxir. Mówicie? To muszę z nim pogadać na nowo, tak? Ech, najpewniej.
Masz jakieś
Fascynują mnie budowniczowie tych ruin. Szkoda, że ich język jest martwy, tak jak oni. Ich potężne rytuały i przywołania nie były w stanie im pomóc.
przywołania?
Budowniczowie byli mocno związani ze światem duchów. Jeśli dobrze rozumiem, uważali, że cały czas pozostają w kontakcie ze swoimi przodkami. Dlatego, aby otrzymać od nich rady lub przepowiednie, regularnie odprawiali rytuały przywołania.
Mm.
Jak działały te przywołania?
Strażnicy umarłych znali specjalne zaklęcia, którymi starali się przebłagać duchy. Opisy, które tu znalazłem, są w większości bardzo mętne. Nieczęsto znajduję jasne odpowiedzi na swoje pytania.
O ile wiem, ożywieńcy nie gadają zbyt wiele.
Budowniczowie nie stworzyli bezdusznych ożywieńców, takich jak zombie czy inne plugawe istoty. Duchy są duszami wielkich wojowników, kapłanów i władców. Nie mam wątpliwości, że naprawdę istnieją.
O! Wcale tego nie wiedziałem.
Jeśli spotkam ducha, dam ci znać.
Heh. Oczywiście.
Tak, koniecznie.
Naucz mnie tego dziwnego języka.
Znasz już język wieśniaków, teksty pisane w języku. Idź i sprawdź swoją nową wiedzę.
Okej.
Naucz.
Język kapłanów. W języku kapłanów spi każdy z tych tekstów.
O, piętnaście. Biorę.
Idź i sprawdź.
Naucz.
Nie mogę ci na razie pokazać.
Mam nadzieję, że będzie warto. W sumie mogę teraz te wszystkie tabliczki znaleźć. Jak będę miał szczęście, no to znajdę ich sporo. Ale jak na razie nie mam takich w ogóle przydatnych, jak pamiętam. No właśnie, takie śmieciowe, niepotrzebne mi. Tylko to oraz to mi się przyda. A, dwadzieścia pięć punktów trafień więcej za dwadzieścia pięć punktów nauki. A, to nie jest uczciwa wymiana dla mnie. Będzie tu łóżko? Chyba, że jesteście tacy biedni, ale... O, myślę, że to będzie jedno łóżko, ten... Ło, trzy łóżka, ło! Sporo. Dobra, śpię. Mm. O, witaj.
Dobrze, że jesteś. Mamy nowe informacje, które chcemy ci przekazać.
Zamieniam się w słuch.
Zaginione miasto nosiło nazwę Jarkendar. Miało pięciu władców, którzy wspólnie nim rządzili. Każdy z władców miał posiadłość, w której mieszkał i gdzie trzymał swoje dobra. Wydaje się konieczne, abyś w czasie poszukiwań reliktów tej zaginionej cywilizacji starał się również odnaleźć ich domostwa.
Okej.
Gdzie powinienem ich szukać?
Riordian prowadził badania nad układem budynków Jarkendaru. Powie ci, gdzie są te posiadłości.
A jeśli żadna z tych posiadłości już nie istnieje?
Jeśli nie uda ci się znaleźć tych domów, to znaczy, że najprawdopodobniej zostały zniszczone w czasie upadku miasta. Ale jeśli wciąż istnieją, to mogą okazać się bezcenne dla naszych badań.
Okej.
Jeśli wydaje mi się, że mam tu coś.
Mamy już podobne kamienne tablice. Tam musi być...
Zobaczymy.
Dobrze. Ty
Jeśli chodzi o król...
przynosisz jak...
Nie tym razem.
Dam ci radę.
Okay.
Dobra, idę stąd.
Niech cię...
No, no, Rordian. To nie był, to był Rordian? Kronos. Yy, Mixir? Nefarius. <laughs> Nie pamiętam tych magów, tylko pamiętam, że vatras i saturas to murzyny. Czy em, czarnoskórzy. E, a, Afro... Kornijczycy? Miał być Rordian. Tam se biega. Co, jogging uprawia? <laughs> Co robi? Rordian. Co ty robisz, debilu?
Przysyła mnie Saturas. Mam poszukać pi-
Potrzebowałem dużo czasu, aby ustalić położenie, ale teraz mogę ci je dokładnie opisać.
Mm.
Gdzie mogę znaleźć te pięć budowli?
Dom uczonych to wielka biblioteka. Musi być gdzieś daleko na północy. Dom wojowników to forteca otoczona przez skały. Leży na wschodzie. Domy kapłanów i strażników umarłych znajdowały się blisko siebie. Powinieneś je znaleźć na południowym zachodzie. Uzdrowiciele mieli swój dom leczniczy na południowym wschodzie. Jeśli te budowle wciąż stoją, są umieszczone na podwyższeniu. Strome schody prowadzą do wejścia otoczonego wysokimi kolumnami.
Eee, Okej.
E, przypomnij mi znowu.
Tak? Do, do, u,
Okej, jak przypomnij to. <sighs> Tego mi nie potrzeba. Mogę już chyba iść dalej. I w sumie jak tak patrzę, jeszcze chwilunię i mogę kończyć. Będzie dwadzieścia pięć minut gdzieś. Ale mogę wyruszyć na bagna. Szczerze myślałem, że będzie mniej tutaj gadania. Już na tych bagnach będę, ale jednak nie. Ale mam trochę expo, zdobyłem, trochę się pogadało. R P G mają do siebie, że w sumie to jest dużo gadania zazwyczaj. I w sumie to jest dobre. Lepszy niż ciągła akcja i tylko akcja. Tak szczerze. Choć już zależy od R P G. E, powiem, że grałem sobie w Tormenta, Tides of Numenera. Pewnie już go skończyłem. No, William. Yy. A, już pamiętam tego Williama. Liścik. Williamek, kiedy księżyc jest w pełni, strażnicy są skojarzeni, przykradli się, bądź ostrożna, aha. Jakieś tam zapiski. Mogę powiedzieć temu rybakowi w Korini o tym powiedzieć. Mm, tak mi się wydaje. Mógłbym troszkę się podleczyć.
Ziółkiem mogę. Żeby nie marnować mikstur. Bo po co marnować mikstury? Hmm. Oczywiście. O, jabłuszko zielone jest takie wspaniałe. E, nie wiem, czemu tak zaśpiewałem w pewnym stopniu. Nie jestem osobą potrafiącą dobrze śpiewać. A zwłaszcza teraz, gdzie tak trochę leciutko mnie gardełko boli, tak powiem. Ale w sumie nie tylko jak, znaczy jak mówię jest okej. Gdyby nie było, to by było. Nie nagrywał, nawet live'ów bym nie robił. W sumie dzień dzisiejszy jest taki, że zakończyłem Gothica trzy. No i, no i fajnie. A Poli pewnie streamuje Wiedźmina trójkę. Nie mam pojęcia, co ja tam wybrałem. Opowiem historię, którą pewnie powiedziałem przy okazji Wiedźmina. <laughs> Ale powiem tak. E, <clears throat> początkowo po Gothicu trzy miała nastać Arkania, ale osoby proponowały coś innego, będące wtedy na, na pewnym live'ie, i padło tak, że zaproponowałem Fable, czy Fable, i nie było sprzeciwu ani potwierdzenia chyba, ale najwięcej, ale parę osób zgodziło się na Wiedźmina trójkę. To teraz właśnie zapewne wybrałem Wiedźmina, bo nie mogę powiedzieć, bo go streamuję pewnie dopiero od dwudziestego trzeciego bądź nawet czwartego, bo chciałem sobie po prostu zrobić tydzień przerwy i zacząć tak na bardziej, na więcej nagrywać w... O, na hita padł. <laughs> I zacząć tak bardziej nagrywać, e, streamować właśnie w wakacje. I pewnie te streamy będą maksymalnie, znaczy pe-, pewnie te streamy były maksymalnie od dziesiątej do trzynastej, czyli trzy godziny. Albo inaczej. A nie były więcej, gdyż miałem swoje sprawy typu e, granie w gry, oczywiście. E, to jest do magów wody chyba. O, jabłuszko. Czemu go nie zjeść? E, tak, Lens to był chyba. Teraz która to godzina? O, dwadzieścia po. O! Wąż rzeczny, tu, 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 tu jest niebezpieczny. Tu, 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 tu. Jak cię chapsy, tu, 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 tu. Nie pamiętam, jak to było. Myślę, że będzie silniejszy. W jedynce chyba były silniejsze te węże błotne. Hi, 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 hi. Kolejny łatwy exp. Jak wspaniale. Okej, to zakończę może tutaj. Przed bramami obozu na bagnie. Czy obozu bandytów na bagnie. I zapiszę sobie tutaj. I niespodzianka, zapiszę sobie na A. Czemu by nie? And I say goodbye.